Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking no cooking up.
Siema, z tej strony CamizoCMZ z serwera Polyphemos. Jak widzicie w tle ekspione, ekspione, jeszcze raz ekspione. Jestem właśnie z bufką na spocie tutaj w Zaklętym Lesie na niszczycielach. Z nich jest fajny exp. A z racji tej, że w filmie, w którym zakładałem alchemię, obiecałem, że pokażę wam różnicę na dniach przy pełnych kostiumach, no to wybierzemy się na tripa, na jakieś metiny. Pokażę wam też ubijanie władcy En-Tai, jeżeli go spotkam. No to nic, zabieram was na trasę. Przejdziemy się, może akurat jest En-Tai tutaj. No idealnie jest. Wezmę sobie go do rogu, żeby mnie tak nie odrzucało. Podpalę sobie troszeczkę tych ros. I tak to wygląda władca En-Tai. Robiony jest na lajcie. Fajnie, bo mogę podrobić sobie jakieś fioletowe potki, zielone miksturki. O, zawsze będzie coś na sel. No to akurat dropło dla bufki, bo jestem z nią w PT. Więc zaczekam sobie chwilkę, trochę ich tu poubijam. Hity znacznie się poprawiły od ostatniego razu. Z tego co pamiętam, to wcześniej były hity po 8K, teraz widzę, że skrytem po 16-17 siada.
Teraz w końcu doceniłem mentala, bo jak ekspię tutaj na niszczycielach, to mając odpalone silne ciało nie odrzucam je od nich i jest to z jednej strony dobre, bo dość sprawnie je wybijam i dużo expa z nich leci. No widzieliście, jak to wygląda na władcy En-Tai. Teraz przejdę się na Metiny. Zobaczyć, jak poprawiły się hity na Metinach. Na początek wezmę sobie jakieś 120, setne levele, te słabsze, a później rozwalimy jakiegoś Metina 120. Jest tu Metin Lasu, ale na razie wezmę te słabsze. No jest Metin skamieniałych, Metin drzewnych stworzeń. No hity takie po 9-10k z krytem widzę. Ale dość fajnie to idzie, szybko. Z alchemią o wiele bardziej hity się poprawiły. Teraz wracam się z powrotem, rozwalimy tego 120. No jeszcze jakiś jeden setny, to od razu go machnę. Kolejny. Nawet nie wiem za bardzo, co dzisiaj dropi, bo ominąłem ten event.
Ale może coś z niego poleci, to zobaczymy zaraz. Zielona smocza fasola. O! Czyli dzisiejszy event to zielone smocze fasolki. Rozwalę jeszcze jednego na farta, może akurat poleci fasolka. No i Lipton, nie ma nic. No to teraz wracam z powrotem tam, gdzie ekspię na niszczycielach akurat. Zaklepałem sobie spota i rozwalimy tego Metina 120. Zdejmę sobie na chwilę kamień mocy żywiołów i założę rękawice złodzieja, żeby drop był troszeczkę lepszy. Ale pewnie standardowo pelerynki, pierścienie expa, co tu jest takiego ciekawego? Pelerynki męstwa, rękawice złodzieja. Za dużo przedmiotów w ekwipunku. W ogóle nakupiłem sobie czerwonych miksturek, niebieskich niepotrzebnie, bo mam tyle do PŻ i takie bony w alchemii, że w ogóle mi tych potek praktycznie nie ubywa.
Mogę lecieć cały czas i nie muszę latać do miasta, żeby się zaopatrzyć w mikstury. Jedynie tylko latam po to, żeby pootwierać jakieś rybaki na medal bohatera. A więc jak widzicie, tak to wygląda. Ja nawet tutaj tych rękawic już nie podnoszę, bo już nie mam miejsca w ekwipunku, o jedynie bodzia sobie jeszcze podniosę. O, już się przeliczyłem. A przed chwilą sobie pochwaliłem jeszcze, że zaklepałem sobie spota, spot był wolny, a tutaj już tylko chwila nieuwagi i spot zajęty. A więc to by było na tyle. Pokazałem wam różnice w hitach. Skille też z tą alchemią fajnie się prezentują. Niebawem puszczę wam kolejny materiał, jakiś urywki najfajniejsze z Zaklętego Lasu podczas ekspienia, podczas bicia metinów i eventów. Posklejam to w jedną całość. No i wrzucę coś nowego. A na ten moment dalej pozostaje ekspić mi z bufką. Bufce fajnie exp leci, mimo tego, że cały czas praktycznie leży. A więc czołem Metińczycy, trzymcie się z farcikiem, dobrego dropa i dużo expa. Elo!